Będzie ważyć ponad sto dwadzieścia kilogramów, a jej długość można porównać do siedmiopiętrowego wieżowca. W Zespole Szkół Zawodowych Specjalnych numer dwa w Łodzi ruszyły prace nad stworzeniem największej flagi Unii Europejskiej. Pomagają im studenci W S H E. Wszyscy liczą, że rozmiary flagi pozwolą na wpis do Księgi Rekordów Guinnessa.
Na co dzień szyją koszulki, sukienki, różne części garderoby, ale takiego zadania jeszcze nie miały. Młode krawcowe tym razem zabiorą się za coś poważniejszego. Przed nimi kilkadziesiąt dni spędzonych przy maszynie. Czas goni, a flaga w kwietniu ma być gotowa. Co jest najtrudniejsze?
Że trzeba uważać na palce, bo tutaj jest ostre, ostre noże i muszę tak powolnie, żeby nie zrobić, skaleczyć się.
Na uszycie flagi potrzeba ponad tysiąc metrów materiału, precyzyjnych rąk i wielu godzin pracy. Najpierw zszywa się boczne bryty, później przyjdzie kolej na umieszczanie gwiazdek.
Są to bardzo duże odległości dla nich. To trzeba umiejętnie, jedna trzyma, jedna szyje, żeby to się wszystko im nie pomyliło i było prawidłowo poszywane.
Na pomysł uszycia flagi wpadli studenci Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi. Podczas spotkania koła politologicznego młodzież postanowiła zaproponować wykonanie flagi uczniom jednej z łódzkich szkół specjalnych.
Że rzeczy, które nam się wydają łatwe i proste, dla tych dzieci są niesłychanie trudne i, i od samego początku, gdy przedstawiliśmy im ten pomysł, strasznie się w to zaangażowały. My w pewnym momencie, przyznam szczerze, pomimo problemu chcieliśmy odpuścić, ale patrząc na, na to, co się tu dzieje, jak praca się toczy i jaki jest entuzjazm w nich, to po prostu zarazili nas tym.
Chcielibyśmy w ten sposób tak jakby pokazać wartości, jakie Unia Europejska przekazuje, czyli równość, jedność i współpracę, że działając wspólnie możemy zrobić dużo więcej, niżeli działając osobno.
Prace nad flagą zakończą się na początku kwietnia. Wtedy zostanie ona zaprezentowana w Łodzi, a następnie pojedzie do Brukseli. Tam w piątą rocznicę wejścia Polski do Unii trafi do rąk przewodniczącego Komitetu Regionów.